Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi bardzo miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A tutaj w ręku trzymam sobie etui od Spigena, etui, które nawet Wam pokazywałem już, myślę, jakiś rok, półtora temu. Tyle, że to wtedy nazywało się tak samo, ale wierzcie mi, to było zupełnie inne etui, mianowicie Slim Armor. Funkcjonalnie to jest bardzo podobne etui wciąż, natomiast wizualnie zmieniło się znacząco, dlatego zdecydowanie tutaj taka rewizja przyda się. No, no tym bardziej, że znikają powoli te egzemplarze, które były do starszych modeli, więc też prawdopodobnie przez jakiś czas do nadchodzących znowu urządzeń będziemy mieli do czynienia z tą nieco zmienioną stylistyką. Natomiast stylistyka stylistyką. W ogóle mam wrażenie, że to jest po prostu trochę poprawione etui. Nie, żeby poprzednie było złe. I widać tutaj elementy wspólne. Bardzo podobnie przeniesione przyciski. Oczywiście też kwestia tego, że jest to etui typu hybrydowego, czyli ono się składa zdecydowanie z dwóch i to w ogóle rozłącznych, chociaż no, pracujących rzecz jasna raczej tylko w parze materiałów. Czyli mamy tutaj element termoplastycznego poliuretanu i element poliwęglanowy, taki zewnętrzny korpusik usztywniający to wszystko, spinający razem i zapewniający po prostu jeszcze lepszą ochronę. Ten wariant, który trzymam w ręku, jest dedykowany do iPhone'a szesnaście e i na przykładzie tego urządzenia będę Wam demonstrował to etui, natomiast ono jakby właśnie już w tej formie, w tej stylistyce, którą będziecie widzieć tutaj, jest dostępne do całej szesnastej generacji iPhone'ów, do S dwadzieścia pięć, S dwadzieścia pięć Ultra i nieco podobne, choć nie identyczne do Google Pixeli z serii dziewiątej. Ale tak jak mówiłem, zwłaszcza w przypadku szesnastek i S dwadzieścia pięć mamy tutaj właśnie tą odświeżoną, wyraźnie inną stylistykę niż ta, która była w latach ubiegłych. Przede wszystkim zarówno w modelach do Samsunga, jak i do iPhone'a bardzo mocno rzuca się w oczy ten okrąg, który jest tutaj na środku. Okrąg, który oczywiście zapewnia pełną kompatybilność z systemem MagSafe. No bo jak wiadomo, S dwadzieścia pięć oczywiście nie mają, iPhony mają prawie wszystkie, bo szesnaście E MagSafe'u nie ma. Apple postanowiło model budżetowy wypatroszyć z tej funkcji. Jak dla mnie fatalna decyzja, zwłaszcza że ten budżetowy telefon i tak kosztuje trzy tysiące złotych. Zgroza <laughs> troszkę tak naprawdę. Przeoszczędzili na magnesie. Ale nie rozmawiamy o Apple i nie będziemy się teraz nad nimi tutaj znęcać. Rozmawiamy tutaj o Spigenie, który w zasadzie naprawia błąd, który popełniło Apple, zapewniając między innymi właśnie bardzo pożądaną, jak podejrzewam, jednak funkcjonalność dla wielu użytkowników iPhone'ów. Bo jeżeli zdecydowaliście się na szesnaście E, a nie jest to wasz pierwszy iPhone, to jest duża szansa, że macie różnego rodzaju MagSafe'owe akcesoria, takie jak właśnie, nie wiem, uchwyty biurkowe, uchwyty samochodowe, selfie sticky, powerbanki. To są bardzo fajne gadżety, ja osobiście bardzo je lubię. No i mi byłoby przykro, jakbym sobie teraz kupił kolejnego iPhone'a i nagle by się okazało, że uuu, mój nowy iPhone już nie może na przykład właśnie w magnetyczne uchwyty.
No to otóż może, no wszystko załatwimy sobie po prostu dobrym etui. No i tutaj właśnie przechodzimy do meritum. Czy to jest dobre etui? No jest. I to jak? To jest etui, które być może nie każdemu będzie się podobać. Ono występuje w wariancie czarnym oraz czarnym. Tu nie, <laughs> nic więcej nie ma. Spigen nie szaleje w przypadku Slim Armorów. One są tylko i wyłącznie w tej no takiej dosyć mało ekstrawaganckiej wersji kolorystycznej. Natomiast wyglądają dobrze. A wiecie, no jeżeli założymy to na S dwadzieścia pięć albo właśnie no na iPhone'a, zwłaszcza w tym wariancie właśnie takim grafitowym, no to on chyba nawet zyskuje tak naprawdę, jeżeli chodzi o design, niż traci. Nie jest to wyjątkowo intrygujące pod względem wyglądu urządzenia, no musicie przyznać, jak bardzo by nie kochać Apple, no to nie da się tak naprawdę bardzo mocno bronić designu, poza oczywiście jakby jego wartościami utylitarnymi. No tu jest wszystko super, to jest świetnie zaprojektowane urządzenie, tylko że nie szczególnie ekscytujące, jeżeli chodzi o wygląd. Oczywiście to nie jest najważniejsza cecha smartfona, więc na tym poprzestańmy. Ale wracając jakby tutaj do meritum i do samego etui, no to trzeba przyznać, że to chociaż nie jest przekombinowane moim zdaniem, to wygląda po prostu całkiem fajnie. Wszystko się tutaj spina. Mamy podobne faktury wykorzystane wokół aparatów i również też takie prążkowanie na tym pierścieniu magnetycznym, który jest na środku obudowy. Zmatowiony poliuretan i zmatowiony poliwęglan. Jedyne takie połyskujące elementy to w zasadzie jest logo po prostu Spigena, który jest też tutaj na środku tego pierścienia oraz też taka delikatna połyskliwość, którą pokażę Wam dokładnie na przebitkach, na oznaczeniach przycisków i to wszystko łączy się nam w całość i to zawsze bardzo wysoko ceniłem u Spigena. Oni potrafią zarówno włączenia kolorów, jeżeli idą w jakieś właśnie warianty kolorystyczne swoich pokrowców, jak i włączenie tekstur. Moim zdaniem to wygląda dużo atrakcyjniej, jeżeli jest zrobione z głową i z wyczuciem, niż gdyby te wszystkie powierzchnie miały być po prostu gładkie. Gdyby zostały gładkie, właśnie w pełni matowe, to wszystko by się zlewało ze sobą, a tak coś się na tym etui dzieje, chociaż właśnie nie krzykliwie. A co się jeszcze na tym etui dzieje? No kupa towaru przede wszystkim. To jest względnie grube, dosyć masywne etui, chociaż nie czuć tego, zwłaszcza z tak małym stosunkowo urządzeniem jak iPhone szesnaście e. Natomiast trzeba pamiętać, że to jest etui, które już naprawdę ma bardzo sensowne właściwości ochronne. To jest etui, które spełnia normę określoną w standardzie wojskowym osiemset dziesięć G kreska pięćset szesnaście kropka sześć. W standardzie bardzo często wykorzystywanym właśnie do testowania pokrowców, które mają mieć podwyższoną odporność. W metodologii pięćset szesnaście, z tego co pamiętam, to jest upadek chyba około dwudziestu razy z kilkudziesięciu centymetrów na twardą powierzchnię. I jeżeli nawet to się nie wydaje szczególnie spektakularne, no to spróbujcie na twardą powierzchnię tak kilka razy zrzucić samego iPhone'a, to się odbije na nim z całą pewnością. Jeżeli nie za pierwszym i nie za drugim upadkiem, to myślę, że przy jakichś dwudziestu próbach spuszczenia tego na przykład na twardą jakąś posadzkę, tak z wysokości nawet spuszczonej ręki, No, ślady będą, to tu już dużo zależy od farta, jak poważne. No. Wiecie, no jakieś uszczerbki na obudowie z całą pewnością, przy odrobinie pecha też zbity ekran jak najbardziej. Tego typu etui upadek właśnie bardzo podobny, po prostu z ręki najzwyczajniej w świecie upuszczony gdzieś na jakąś drewnianą posadzkę czy na asfalt, nie powinien zostawić żadnych śladów na samym urządzeniu. No czy etui będzie dokładnie takie samo po e, takim locie na asfalt? Prawdopodobnie nie, no ale taki los pokrowca. A teraz jeszcze o takich paru detalach sobie porozmawiajmy. Wyświetlacz. Oczywiście no, w tego typu pokrowcu nie jest tak w sposób oczywisty chroniony, natomiast mamy tutaj rant wokół tafli wyświetlacza, który zapewnia tyle, że jeżeli telefon odkładamy na jakąś chropowatą powierzchnię, czy nawet jeżeli właśnie upada nam, to jest spora szansa, że jeżeli to będzie względnie gładka powierzchnia, no to wyświetlacz nie zetknie się z nią, no bo zostaje tutaj właśnie jeszcze jakiś taki milimetr, półtora zapasu. Tak samo poniżej powierzchni samego pokrowca chowa się nam również aparat. Niektórych może zmartwić brak jakiegoś wycięcia na smycz czy pasek na nadgarstek. Nie ma tutaj o co zaczepić się tego typu akcesorium. No chyba że używacie tego wariantu tych akcesoriów, w którym ich zaczep chowa się po prostu pod case i wystaje on tutaj też po prostu pod złączem U S B. No to wtedy nie ma najmniejszego problemu. Przyciski nie powiedziałbym, że są najlepiej wyczuwalne. One się tak troszkę układają tutaj równo z tym etui. Da się je wyczuć pod palcem, jasne. Natomiast no, nie są już tak wystające jak na nagim urządzeniu. Tu boki tego etui są dosyć równe, więc oczywiście jesteśmy w stanie opuszkiem wyczuć, kiedy trafiamy na przycisk, natomiast nie jest on bardzo mocno zaznaczony, ale znowu inna sprawa, że owe przyciski chodzą super miękko. Etui nie stawia tutaj żadnego oporu, bardzo dobrze czuć i słychać skok klawisza. No i oczywiście też nie mogło zabraknąć funkcji, która Slim Armorom towarzyszy od dawien dawna, czyli kickstand. Mamy tutaj nóżkę i nóżkę wykonaną, co też istotne, z aluminium. To nie jest nóżka z tworzywa. Zarówno ta część, na której będzie się opierał sam telefon, jak i ta część wmontowana w korpus poliwęglanowy. Te dwa elementy są metalowe, chodzą bardzo mięciutko, bardzo płynnie i telefon opiera się na niej bardzo pewnie. Nie ma najmniejszego problemu, żeby postawić go zarówno w pozycji horyzontalnej, jak i w pozycji wertykalnej. Także czy chcecie sobie bez konieczności trzymania w telefonu w ręku obejrzeć na przykład odcinek serialu na telefonie, czy raczej w pozycji właśnie pionowej, na przykład poprowadzić sobie wideo rozmowę. Super wygodna rzecz. Ja bardzo lubię taki dodatek. Ważne, że też tutaj ta nóżka składa nam się na gładko, idealnie po prostu z pokrowcem. Ona nie wystaje kompletnie. Mamy tylko delikatne nacięcie, tak żeby wygodnie można było po prostu ją podważyć i otworzyć. Natomiast na pewno nie będzie wam na przykład, nie wiem, zahaczała chociażby o krawędź kieszeni, kiedy będziecie wyciągać telefon. No i co nam jeszcze zostało? Magnes. Właśnie, ostatni, ale wcale nie najmniej ważny element tego pokrowca. Być może nawet jeden z ważniejszych. No tak jak wspomniałem, zwłaszcza jeżeli nie jest to wasz pierwszy iPhone i macie już trochę tego typu akcesoriów, bądź zamierzacie nabyć to etui do Samsunga. No i wtedy w ogóle Dostęp do wszystkich MagSafe'owych gadżetów Wam się otwiera. Ale pamiętajcie też, że nawet jeżeli chcecie sięgać po jakieś odporniejsze etui, właśnie grubsze, takie wiecie, właśnie hybrydowe, wielowarstwowe, do szesnastek chociażby, to przez tyle towaru, ile jest na takich pokrowcach, jeżeli one nie mają swojego magnesu, no to też w zasadzie możecie zapomnieć o korzystaniu z MagSafe'owych akcesorii, w większości z nich przynajmniej. Być może na jeszcze właśnie taką domową ładowarkę ok, no ale z samochodu, gdzie są wstrząsy, raczej będzie to spadać. Selfie stick też bym nie ryzykował przez dwie warstwy tworzywa, bo telefon może spektakularnie z niego polecieć. Powerbanki, zwłaszcza jakieś większe, cięższe, też mogą nie być super stabilnie umocowane, jeżeli etui nie będzie miało swojego magnesu. Tutaj magnes jest, jest, ok. Czy spadnie? No jasne, jak szarpnę mocniej, to spadnie. Natomiast też pamiętajcie, że to jest biurkowa ładowarka. W samochodowych chociażby, czy właśnie wspomnianych selfie stickach, magnesy w tych akcesoriach są zawsze dużo mocniejsze. Dlatego też nie możemy tego tak w stu procentach oceniać tylko i wyłącznie taką jedną ładowarką. Natomiast ta i tak trzyma naprawdę nieźle. A zatem, moi drodzy, mamy tutaj naprawdę bardzo dobre, bardzo odporne etui. Jestem absolutnie przekonany, że dużo odporniejsze niż wygląda, bo one z każdej strony jest naprawdę fajnie zaprojektowane, łącznie z wnętrzem, które nie ma tylko i wyłącznie też tego poliuretanu w środku, ale wiecie, nawet tutaj są jeszcze wklejone takie dodatkowe, elastyczne pady, już właśnie nie z typowego T P U, tylko z jakiegoś spienionego T P U. To też wam na pewno już na tym etapie w międzyczasie wrzuciłem w przebitkach, no ale też właśnie pokażę wam, jak to się zachowuje, po prostu, że to jest ewidentnie taki pad z memory effect. Pianka taka, która po dociśnięciu momentalnie wraca do swojego pierwotnego kształtu i ona jest zarówno z tyłu, ale jest też wklejona wszędzie tutaj po bokach i z całą pewnością dodaje jeszcze te parę procent odporności. Także jeżeli szukacie czegoś, co naprawdę potrafi wam ochronić telefon w niejednej sytuacji, bo jest bardzo mądrze skonstruowane i ma bardzo dobre właściwości ochronne, a jednocześnie jest takie, wiecie, proste, jakby schludne bardzo, dosyć dyskretne jako etui. To nie ma tej takiej masywności, wręcz toporności jak pokrowce od Supcase'a czy Ułaga, które choć świetne, no to mają bardzo specyficzny styl. Tutaj natomiast to na pierwszy rzut oka wygląda na bardzo zwykłe casualowe etui, a jednocześnie spełnia wymagające normy i ma kilka właśnie tych bajerów w postaci chociażby tych padów, które zdecydowanie mogą sprawiać, że telefon nie jeden upadek w takim etui wytrzyma. Także jeżeli zainteresowało Was to etui, no to ja z czystym sumieniem polecam. Rzecz jasna, znajdziecie je w naszej ofercie wraz z całą masą innych ciekawych akcesoriów do urządzeń mobilnych i do owej oferty link rzecz jasna zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!